So even the teacher said,
Tak jak czcigodny nauczyciel powiedział, kiedy się rodzisz?
when you are born, where you come from?
Skąd przychodzisz?
When you die, where you go?
Kiedy umierasz? Gdzie odchodzisz?
Life is like a floating cloud which appears.
Życie jest jak przepływająca chmura, która się pojawia.
Death is like a floating cloud which disappears.
Śmierć jest jak przepływająca chmura, która znika.
The floating cloud does not exist.
Przepływająca chmura nie istnieje.
Human beings come and going,
Człowiek przychodzi i odchodzi.
and life and death also like that.
Tak jak życie i śmierć. One też są takie.
But there's one thing always remains clear.
Ale jest jedna rzecz, która zawsze pozostaje jasna.
That pure
Jest ona przejrzysta i czysta,
and clear, not depend on life and death.
niezależna od życia i śmierci.
So our body
Więc nasze ciało jest jak przepływająca chmura, ale nasze prawdziwe ja
is like a floating cloud, but our true self always remains clear.
zawsze pozostaje jasne.
Also not depend on life and death.
Również niezależne od życia i śmierci.
So if you find one thing,
A więc jeżeli odnajdziesz tą jedną rzecz,
you will get freedom from life and death.
osiągniesz wolność od życia i śmierci.
What is that?
Co to jest?
Everybody understand?
Czy wszyscy rozumieją?
So that means
A więc zen oznacza
understand my true self.
zrozumieć swoje prawdziwe ja.
Attain one thing.
Osiągnąć tą jedną rzecz.
If you attain one thing,
Jeżeli osiągniesz tą jedną rzecz,
there's no life, no death.
nie ma życia, nie ma śmierci.
No coming, no going.
Nie ma przychodzenia, nie ma odchodzenia.
There's no happiness, no sadness.
Nie ma szczęścia, nie ma smutku.
Absolute and complete.
Absolut. I całkowitość.
So, if you want to understand your true self,
Tak więc, jeżeli chcecie zrozumieć swoje prawdziwe ja,
keep your mind with clear like space.
trzeba utrzymywać umysł czysty jak przestrzeń.
Put it down yet any your opinion,
Trzeba odsunąć daleko wszystkie swoje opinie, jakiekolwiek swoje warunki, sytuacje.
any your condition, any situation. Only go straight, don't know.
Iść tylko prosto, nie wiem.
Don't know mind is very important.
Ten umysł nie wiem jest bardzo istotny.
When you're thinking, your mind, my mind is different.
Kiedy myślicie, wasz umysł i mój umysł jest różny.
When you cut overthinking,
Kiedy odetniecie wszelkie myślenie,
your mind, my mind,
wasz umysł i mój umysł, również czyjś umysł, jest tym samym umysłem.
also somebody's mind, the same mind. Because don't know mind already stop thinking.
Ponieważ umysł nie wiem już odcina myślenie.
Stop thinking is no thinking.
Odcięcie myślenia to jest niemyślenie.
No thinking means empty mind.
Niemyślenie jest to pusty umysł.
Empty mind is a big Before thinking.
Pusty umysł jest przed myśleniem.
You before thinking your substance,
Wy przed myśleniem jesteście swoją substancją.
my before thinking my substance.
Moje przed myśleniem jest moją substancją.
Then this next substance, universal substance, everything substance, same substance.
Następnie substancja tego kija, substancja wszechświata, substancja wszystkiego jest tą samą substancją.
So if you will keep don't know mind one hundred percent,
A więc jeżeli utrzymujecie umysł nie wiem w stu procentach,
only don't know that time,
tylko nie wiem, właśnie wtedy.
already you are universe.
Już wtedy jesteście wszechświatem, wszechświat jest wami.
Universe is you. Everything already become one.
Wszystko już staje się jednym.
That we say primary point,
Nazywamy to pierwotnym punktem, albo stałością, albo absolutem,
or stillness, or absolute, or everything.
albo czymkolwiek.
The stillness is very important.
Ta stałość, cichość jest bardzo ważna.
Bible says,
Biblia mówi:
be still, know that I am God.
bądź cichy, wiedz, że jestem Bogiem.
That stillness is very important.
Ta właśnie spokojność, cichość jest bardzo ważna.
That we say primary point.
Nazywamy to pierwotnym punktem.
Also, Bud-, uh, Buddhism Sutra says,
Również sutry buddyjskie mówią,
all formations
że wszystkie e, formacje, wszystkie e, rzeczy przejawione
appearing and disappearing.
pojawiają się i znikają.
That law of appearing and disappearing.
Jest to prawo pojawiania się i znikania.
If you both
Jeżeli zarówno
appearing and disappearing disappear,
pojawianie się, jak i znikanie znikają,
that stillness,
ta spokojność jest e, szczęście.
breath,
Ma tą linię bardzo zajętą.
cannot talk God.
Nie może rozmawiać z Bogiem.
Complete stillness, no thinking, before thinking.
Całkowita cichość. Żadnego myślenia. Przed myśleniem.
Then God and the universe become one fast.
Wtedy Bóg i wszystko, i wy możecie stać się jednym, to jest możliwe.
That say we primary point.
Nazywamy to pierwotnym punktem.
So don't know is not don't know.
Tak więc nie wiem to nie jest nie wiem.
Don't know is the primary point.
Nie wiem jest pierwotnym punktem.
Primary point name is don't know.
Nazwą pierwotnego punktu jest nie wiem.
So, but somebody say primary point is
Ale ktoś może powiedzieć, że nazwą pierwotnego punktu jest umysł, albo Buddha, albo Bóg, albo natura, albo absolut, albo energia,
mind, or Buddha, or God, or nature, or absolute, or energy, or, uh, consciousness, or holy, or everything.
lub też świadomość, lub świętość, albo cokolwiek innego.
But the true primary point
Ale prawdziwy pierwot-, w prawdziwym pierwotnym punkcie nie ma nazwy, nie ma formy, nie ma mowy, nie ma też słowa.
has no name, no form, also no speech, no word, because complete stillness and before thinking.
Ponieważ jest to całkowita cichość i przed myśleniem.
Only when you keep don't know mind one hundred percent,
Tylko wtedy, kiedy utrzymuje się w stu procentach umysł nie wiem.
you and everything already become one.
Ty, wy i wszystko już stajecie się jednym.
Then I ask you, when you keep don't know mind one hundred percent,
A więc pytam się was. Kiedy utrzymujecie w stu procentach umysł nie wiem, w tym czasie ten kij i państwo,
that time, mistake and you are the same or different?
czy jesteście tym samym, czy się różnicie? The same.
See? Correct. Very good.
Bardzo dobrze, naprawdę.
But if you say same,
Ale jeżeli ktoś mówi, że taki samy, uderzam.
I hate you. If you say different, also hate.
Jeżeli różne, też ci uderzę.
Why?
Dlaczego?
Because primary point is before thinking.
Ponieważ pierwotny punkt jest przed myśleniem.
Before thinking, there is no speech, no word.
Przed myśleniem nie ma mowy, nie ma słowa.
If you open your mouth,
Jeżeli otworzysz swoje usta, już jest myślenie.
already thinking. So I have a problem.
I jest wtedy problem.
Not primary point.
Nie jest to pierwotny punkt.
So open your mouth, already mistake.
Tak więc, kiedy otworzy się usta, to już jest błąd.
Same different open mouth.
Czy otwarcie i zamknięcie ust jest yy, takie samo?
Then close mouth.
Ten, ten trzeba, przepraszam, nie jest inne. Trzeba przykryć usta.
How do you, how do you answer?
W jaki sposób wtedy można odpowiedzieć?
Mistake and you are the same or different?
Ten kij i wy. Czy jesteście tym samym, czy się różnicie?
You meditate.
Troszeczkę medytacji było, tak? <laughs>
So I give you a hint.
Dam, dam Państwu wskazówkę.
Long time ago, Buddha, he was staying Yongsan Mountain.
Dawno temu Buddha pozostawał na górze Yongsan.
That time, student, one thousand two, or one thousand two hundred over students.
Wokół niego było wtedy, zgromadziło się tego dnia tysiąc dwieście uczniów.
So everybody listened to this Buddha's speech.
Każdy chciał usłyszeć mowę Buddy.
But then one pass one minute,
Ale minęła minuta, dwie, trzy minuty, a on nie zaczynał mówić.
two minutes, three minutes, not talk. Almost past five minutes.
Minęło już prawie dziesięć minut.
Finally, he only picked up one flower.
W końcu podniósł jedynie jeden kwiat.
Nobody understands.
Nikt nie zrozumiał.
Only Mahakashyapa
Tylko Mahakashyapa uśmiechnął się.
smile.
Uśmiechnął się.
So Buddha said,
A więc Buddha powiedział wtedy: moją prawdziwą dharmę
my true Dharma transmission to you.
przekazuję Tobie.
That means
To znaczy,
mind from to mind,
to znaczy z umysłu do umysłu,
not open mouth.
nie otwierając ust.
That is Zen meditation.
To jest medytacja zen.
Before speech, before thinking.
Przed mową, przed myśleniem.
How from here to you?
Jak stąd do Was.
Koszty nagrywania są nieskończone jak iluzje i tylko patroni tacy jak wy pomagają nam je pokryć. Dziękujemy też za każdy like i udostępnienie.